Siemanko załoga, ja jestem Karasil, to jest World of Warcraft i oczywiście lecimy dzisiaj dalej z questami. Zacznijmy sobie może od tych panter, bo są w miarę blisko. Mam nadzieję, że gra nie będzie za głośna. U, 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 pet, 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 gdzie jesteś? Tygrysku, chodź tutaj. I lecimy w takim razie. Jedziemy z nimi! Swoją drogą pet mi musi level oczywiście nadgonić. Mój pet musi level nadgonić. No jednak różnica dwóch leveli to jest tam trochę odczuwalne. No bo pet bije mniej, jest mniej wytrzymały, nie? Dobra, dawno nie było, słuchajcie, odcinków. No teraz przychodzą mi ferie, więc e, będą, będą na pewno częściej. E, czy ja mogę? Mogę. E, i, i, i tak sobie myślę, że jeszcze nadgonimy jedną serię. Mianowicie dokończymy sobie koda. To bym chciał zrobić przez ferie, a zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście zapraszam tam do sekcji komentarzy, jakieś e, miłe, motywujące komentarze jak najbardziej. Zresztą ocencie film, to jest kurde miłe, jeżeli mogę sobie poczytać od was komentarz, zobaczyć, że film się podoba, jakąś łapkę. Jeżeli dajecie łapkę na minus, to chciałbym zobaczyć, chciałbym usłyszeć wasz komentarz, co się nie podoba, e, co jest takiego nie do końca ok w tym odcinku. I dzisiaj myślę sobie darujemy instancję, tylko polecimy już tak stricte w, w questy, bo to jest trochę ważniejsze, że tak powiem, ważniejsza linia fabularna dla mnie. A te tam dungeony to co jakiś czas, myślę, dopiero można sobie skakać na to. Co tam u was? Mam nadzieję, że u was jest wszystko w porządku, wszyscy w domu zdrowi. U, Messenger, przepraszam was za to. Wyciszam już wszystko, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Tak to jest przy nagrywaniu. Nagle zaczynają ludzie latać. No ale dobra. No, wszystko wyciszone, ok, lecimy sobie. Jak tam u was ferie? Jakieś plany macie może? Ja oczywiście nerdzę w domu, może tam trochę po imprezach się porozbijam. Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy też, jak wyjdzie z tą postacią, bo chciałbym ją trochę dolevelować. Gdzieś tak no, dziesięć piętnaście leveli. Dwa tygodnie to jest, myślę, odpowiednia ilość czasu na to. Wow, wow, wow. Co, co jeszcze, co jeszcze? Eee, no i może dajcie znać w komentarzach, ja mam jeszcze parę propozycji. O, nie tak. Eee, słuchajcie, potrzebuję dobrego joysticka. Naprawdę dobrego joysticka. I może byście mi polecili jakąś firmę, czy, czy jakiś inny joystick. E, chciałbym właśnie nagrać jeszcze parę gier, które, e, na których wygodnie się gra padem, więc Szukam, szukam, a nie mam. Kupiłem już dwa, obydwa nie są kompatybilne z moim sprzętem. Kupiłem Tracerowski i jeszcze jakiś jeden, który tak szczerze powiedziawszy nie ma oficjalnej nazwy. Ta firma jest mało znana, bardzo mało znana. Dlatego może tam znacie jakiś, sami, sami korzystacie, sami używacie jakiegoś e, joysticka, więc mi polecicie, dacie radę polecić coś. E, chyba muszę zejść w dół, ale nie jestem pewny, dlatego skoczę jeszcze tu. Okej, pecik, fajnie, fajnie. Level ci wpadł. O, jesteś! Siema, co, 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 co ty? Roju, Goju, tutaj. Okej. Hmm, wykopiemy sobie jeszcze skałki. Skałek nigdy za wiele, pamiętajcie. Swoją drogą powiem wam ostatnio, że byłem na koncercie. Zabawa przewyborna, energia super, bednarek i te sprawy. Fajnie, fajnie było. A jak tam u was ostatnimi czasy? Nie wiem, coś ciekawego robiliście? Sekcja komentarzy, zapraszam serdecznie, fajnie będzie. Ale pet, przetankuj go. Ja wiem, że mój wysoki level, et cetera, et cetera, ale wziąłbyś, kurde, tankował choć trochę. Fajnie by było, kumplu, kolego. O, dobra, jesteś tam, tylko tutaj górą nie wejdę do ciebie i mnie to boli. <laughs> W ogóle ostatnio wyszło to całe Resident Evil i chciałem się was zapytać, jak oceniacie tę gierkę, czy wam się podoba, czy nie? Ja już słyszałem różne opinie na ten temat, ale jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Ja uważam, że gierka, no dość ciekawa, dość ciekawa fabularka. Co prawda nie grałem w zeszłe odsłony tej gry, we wcześniejszej części. Natomiast tak zachęciła mnie, powiem wam, ta gra. Fajnie się to ogląda. Chociaż parę rzeczy mógłbym poprawić, na przykład ilość tej amunicji i tak dalej. Ale myślę, że fajnie by się zapowiadała. Tylko no niestety pieniądze, tak, nie mam pieniędzy na tę grę. <clears throat> Uuu. Nie wiem, czy nie będę ciął odcinka, bo tu tak widzę trochę nam chwilę dosłownie nam zejdzie, żeby się tu przebić. Okej, kot mnie nadgonił w levelach. Czy ty możesz mieć... Ty <gasps> masz dwa punkty. O kurczaczki. To tak, co ja chcę? Robisz D P S, no to dobra.
Tu bym chciał. Na którym teraz będziesz miał kolejny punkt? trzydziesty drugi. No spoko. To jeszcze ci to włączę. I heja. O, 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 leć, leć już tam do niej, leć. Tak, kociaczku, leć. Fajnie. Ja się zastanawiam, jaki ty masz cooldown na to w sumie, nie zwróciłem uwagi. trzydzieści dwie sekundy. Spoko. Bardzo spoko. <clears throat> Wow, ale teraz dopiero zwróciłem uwagę, ile ten pet ma życia. Fu, masakra jakaś. Albo wiecie co, niech będzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest taka godzina, że wątpię, żeby ktoś siedział jeszcze e, o tej porze i, i grał, i expił. Dlatego też, no, no nie wiadomo. Nie wiem, nie wiem sam. Ok. Quest complete. Mm, I lecimy sobie dalej. <clears throat> No ty co, subskrybujesz już mój kanał? Dotarłeś do tej minuty, subskrybujesz czy nie? Jak nie, no to tam czerwony przycisk na dole. To sobie odznaczymy, to sobie odznaczymy. A swoją drogą mówiłem wam ostatnio, że tutaj w e, tej kampie, może słowa mi brakuje, w tym obozie, o, w tym obozie miałem questa do oddania. No, quest tak, oddałem. Okazało się, że N P C był zabity. Ale tutaj to jest normalne. Z tego, co się orientuję. Okej, jedziemy. <clears throat> Już się nie bawię w zbieranie takich pojedynczych, bo <laughs> nie chce mi się jeździć po to. I zastanawiam się, że jeszcze nie powinniśmy, no właśnie, przejść na kolejną część e, S V, bo no już można, to już jest, to tam są levele odpowiednie dla nas. I wiecie co? Zrobimy tak. Skończymy tutaj te questy wszystkie, te siedem questów i następny odcineczek, myślę, że już będzie w kolejnej, kolejnej części mapy po prostu. Bo to wiadomo, heirloomy z heirloomami się bardzo szybko expi, tak jak już mówiłem wcześniej. E, więc no tutaj nie ma co się ograniczać, tak? Coraz więcej expa mam do zbierania z questów. Te questy jakby nie mnożą tego expa, tylko cały czas jest ten sam poziom i coraz mniej dostaję. E, patrząc tutaj na procenty, tak? Mam trzydzieści osiem procent i no, dużo tego nie będę dostawał. Zresztą też przeciwnicy nie są jacyś bardzo wymagający.
Kolejne miejsce odkryte. Hmm, wrócimy tu sobie czy nie? Myślę, że damy radę zrobić. Oczywiście na grafice nie gram najwyższej, także tutaj e, nie kierujcie się tym. Gram coś między e, średnie a niskie, bo mój komputer niestety nie uciągnie wyższych. E, ale chcecie zobaczyć, jakby to wyglądało na maksymalnych, no to sorry, nie pokażę. Sami zagrajcie, jak macie sprzęt. Wymagania sprzętowe do tego. U, widzę, reputacja z nich leci. I teraz ten dylemat. Eee, akceptować czy nie? Nie. Dobra, mówiłem, że nie. Mówiłem, że w tym odcinku będzie bez instancji i w tym odcinku będzie bez instancji. Oczywiście nie będę stał jak kołek w mieście, tylko i czekam na instancję, także spokojnie. Odcinki będą się pojawiały między jakimiś levelami. Chcę wam po prostu choć trochę przybliżyć wygląd tych lokacji. Mm, pantery, gdzie wy się chowacie? Tygrysku, panterku. Ze stu milowego, stuwiekowego, nie pamiętam jak się tam mówiło. Stuwiekowy chyba las. Bajka dzieciństwa, Kubuś Puchatek. Okej, skoro w takim razie nam w ten sposób nam proponujesz oddać questa, to ja go chętnie, to ja chętnie wezmę następną jego część. I tak, oznaczamy i odznaczamy. Uuu, krokodyl. Tylko czy ja chcę krokodyla oswajać? O to jest pytanie. Wydaje mi się, że nie. Dawaj, strzelaj, strzelaj. Pyk, pyk. Jeb, muździd. Jak na, jak na ten poziom to tak sto pięćdziesiąt agility to jest dość e, dobrze. No wiadomo, wzmacnia nam to atak, tak? Mamy taką klasę, że ten atak e, powinien być jak największy, plus te sto dwadzieścia dwa punkty attack power. To jest też w przeliczeniu trochę na agility. Nie pamiętam tych przeliczników i nie chcę mi się <laughs> teraz sprawdzać. Dylu, dylu, krokodylu, gdzie jesteś? Muszę cię przerobić na buty.
Where are you? Where... O, jesteś! No to lecimy. Yep, okej. Kogo żeś zeżarł, że miałeś pierścień w sobie? Intelekt, stamina. Eee, no chcę. No chcę. Zawsze jeden więcej stamina, a intelekt jest mi w ogóle niepotrzebny. Klop, no nie chcę. Klop, no nie chcę. No dobra, no to to widzę wszystko. Eee, Tin, chcę cię wykopać. Chcę cię wykopać, chcę ci skopać kamyki. Mm, hmm, hmm, hmm. Dobra, wjeżdżamy już na teren tego questa. A, raptorki. A, to bez problemu. Szybciutko, że tak powiem. Jeszcze jak nie ma tego skinningu, to jest jeszcze szybciej. Hmm, hmm, hmm. Silver. Silver. Trudno dostępny. Trzeba wiedzieć, gdzie go szukać. Przeważnie jest w randomowych miejscach, na odpowiednich mapach, ale jest jedno miejsce, gdzie jest. Jest go sporo, tylko nie wiem, czy na tej wersji jest. Czy na Kataklizmie też tam jest tyle tego, czy na wcześniejszych wersjach dopiero... Znaczy dopiero, czy na wcześniejszych wersjach to tylko jest. Okej, to jedziemy do ciebie jeszcze. Kumplu koleżko. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Tak, niewątpliwie musimy się udać na inną lokację. Oj tak. Co tam jest? Tin, tin. Dobra, to tego już nie zbieramy. Tutaj powinny być panterki na tym terenie, ale średnio to widzę. Kalal Ruins. Hmm. Nie ma. Źle żeście oznaczyli w prywatnym serwerze blizzardowskim. Źle. To nie jest tu. To jest kłamstwo. To, tego nie ma w tej dziurce. Mm. Na tych poziomach to bodajże trolle mają raptory. Trolle w sensie nie osoby trollujące, tylko rasa troll. Raptory z raptorami biega. A jak tu już jestem, to... Fuck, skopmy. No jeden widzę taki rajd, trochę śmieci, trochę kamieni i rzeczywiście problem z miejscem jest.
Okej. Nawet nie nadążam kastować drugiego spela, więc e, no autentycznie miejsce, ewidentnie jest miejsce do zmiany. I, i, i udamy się, tak, udamy się w tą stronę. Możeś się zrespił na łbie. Na samej mojej głowie, przed samymi moimi oczami, pięknymi. Żeś się zrespił. No to dobra, grzejemy dalej. Murlok, murloków nie. Nie, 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 nie. Tin, tin. Nie, chrzanić to. Mam na tyle hajsu, że sobie kupię osiemdziesiąt pięć koła. Zaoszczędzone za czasów świetności serwera. Teraz nie wiem w sumie, jak jest z tymi zarobkami na serwerze. Szczerze mówiąc, jakoś ostatnio nie latałem, nie zbierałem żadnych surowców na sprzedaż. Więc ciężko mi określić, co jest teraz najbardziej popularne. A robię jeszcze inne postacie, więc nie wiem, czy kamienie, czy kopanie skał, czy właśnie ten mining, czy alchemia, czy herbalizm. Nie wiem. Musiałbym się rozejrzeć po aukcjach. Dobra. Lecimy dalej. E, piątkę mam zaznaczoną. Tak, czyli wszystko mam tutaj zaznaczone. No i okej. O, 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 o. Jesteś, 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 jesteś. Szamanów królem być. No i fajnie. To mamy. Mm, no dobra, to polećmy na wyspę. Uuu. Czego mnie trollu gonisz? Lecimy na wyspę. Z wyspy sobie wrócimy już e, dokończyć tutaj. No, trzeba będzie. O nie, tam mam lecieć. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. No dobra. Hmm, hmm, hmm. Kurde. osiemdziesiąt. No osiemdziesiąt. Hmm, tyle. Nie, jednak nie. Nie pytajcie, co liczyłem. Nie wiem, co liczyłem. Pomyłka w rachunkach. Ale generalnie na samych mobach wbiłem około dwudziestu pięciu ka w tym momencie. No bo tam zwróćcie uwagę, że oddałem bodajże dwa questy. Gotowe tutaj mi się wyświetliły pod mapą. A miałem jeden ka, no to gdzieś, gdzieś dwadzieścia pięć koła expa wbiłem już na samych mobkach. A mało, to jest mało, mógłbym znacznie więcej, bo są zielone. Za takie złote, leci, złote, za te żółte leciałoby mi około pięciuset expa. Coś w tym guście.
Także no. Dobra, jedne. Jedne te, jak to się nazywało? Fuck, brace'y. Bracers, brace. Nie, wrist. Czyli... O, fuck, zapomniałem. Jak to się po polsku nazywa? A to co? Armor hit. Nie, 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 nie chcę tego. W ułamku sekund strzał. I lokowanie produktu wjeżdża. Czyli ziomek, pewnie zbiorę dla ciebie, nie, kobitko. Zbiorę pewnie dla ciebie e, te wszystkie tutaj, te sześć itemków. Będę ci musiał pewnie oddać tutaj questa. I od razu to pewnie coś z tym ołtarzem, nie? Ta gra jest momentami przewidywalna. Aczkolwiek mogę się mylić. No ile? W tobie nadzieja. Chodź tu. Oczywiście, że w tobie nadzieja. Ty nie ma tej kobiety. Śmiesznie. No ale cóż, pobugowany troszeczkę serwer. Tak bywa. Mm, zobaczymy. Jak coś, to sobie skoczę tutaj poza nagraniem, zrobię sobie tego questa i next, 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 next. Go next. F F N go next. Jak to się mówi w takiej jednej grze komputerowej, która jest denerwująca. Mm, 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 mm. No dobra, więc ja, więc jadziem z kurwami. Jak to mawiają też w innym języku potocznym. Czy ja tu podjadę? Hmm, podjechałem. Cieszę się. W takim razie, bo to mi czasu zaoszczędzi, a nie takie chrzanienie się naokoło. I oczywiście Silver bardzo chętnie chce wykopać. Jak tego gówna trzeba zbierać sporo. Z tego co wiem, to teraz będę z niego robił w inżynierii. To sobie zaznaczymy, to sobie zaznaczymy. Raptor, Pros. Panterki, panterki. Czego ryczysz? Dobra, panterki.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. dwieście pięćdziesiąt. O, bu-, fajne budki, fajne. Szkoda, że mnie się nie przydadzą, że nie mogę ich założyć. Tin, tin, tin. Okej. Dziękuję bardzo. Level wpadł. Tam widziałem kolejny z przymierza jechał. A tu. Mm. Teraz tak, domyślam się, ale tylko się domyślam, że chodzi o was. Ale dobrze myślę? Dobrze myślę. O was chodzi. Tylko trochę schodzi temu petowi małemu, temu impowi, żeby... Co on w ogóle robi? Zjeść was? Chyba tak. Tak, chyba, chyba was podjada trochę. Podgryza. Ale nie, nie jestem pewny. Jedz. Jedz go. No jedz go. Kurwa, mogę pogadać z, ze zwierzęciem. Do czego ta gra zmierza? Dawaj, dawaj, dawaj. Tu już masz kolejnego do szamki. Ja już dla siebie lecę po kolejnego. I ja, mój dzidy. Chodź, chodź. Dawaj, dawaj. Dwóch masz. Szamka. No. No. Mały. Dawaj. Dawaj, nie mam całego dnia. No, to tu masz następnego. No, chyba zaskoczyłeś? Czy nie zaskoczyłeś? Teraz zaskoczyłeś. Podskoczyłeś ze szczęścia. Tak. Jeszcze dwóch. No to chodźcie. Ice. Spider Eye. Koniec. Fire. Dawaj. Jedz. Chodź tu. Chodź tu. Niuniek. Dawaj. Jedz. No. Dawaj go. No. Załączyłeś się. No. I to chciałem zobaczyć. Dobra, to jedziemy sobie oddać tutaj te kampy. Do kampy jednej, do kampy drugiej. Zobaczymy, jak się będzie przedstawiał e, nasz exp. osiem procent jak na razie.
I nie biorę już tu kolejnych questów. Fajnego masz konia. Kumpel, powiem ci, fajnego.
Time is money, friend. Have a good one.
Nie. Have a good one, tak.
Money, friend.
Ale tak. Nie bardzo chcę od was questy brać dalej. Tak nie bardzo mi się to przyda do szczęścia. Chcę je. Hmm.
Light be with you.
Siumo, siumo.
Need help?
Yy, tak, potrzebuję pomocy. Wszystko idzie na sel. Oprócz kamieni. Sprzedaż, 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 sprzedaż. No to w sumie też. To zostawiam, to są materiały, to sobie mogę przerobić na bandaże. Jeszcze to. Ok, powinno być ok.
Light bless.
Ile było? osiem procent. Teraz mamy dwadzieścia dziewięć procent. No dwadzieścia jeden procent to tak konkretnie. Mimo że takie questy, e, takie no, no, no to du, do dupy, no co ja tu mam powiedzieć, no do dupy są. Bo są na niski level. Natomiast wymagane jest, żeby <laughs> zmienić tą lokację. W cholerę. On ma jeszcze, ten ziomek miał jeszcze wyższy level niż ja. I dalej się tu kręci. Więc nie, nie fajnie, nie. Mhm.
You got my attention.
Good attention. Chciałbym ten pierścień. No chciałbym.
Watch your back.
Ale gdzie go... Nie, nie chce mi się tam jechać. Już nie chcę tego pierścienia.
Good day to you. See you later.
Masz kamyczek, masz. O, jemu musiałem oddać questa, na którego na ostatnim odcinku nie mogłem.
Can I help you?
A od ciebie też już nic nie chcę.
Off and away.
No to jeszcze od państwa poproszę. siedemnaście. Pyk.
Light bless you.
You need something?
Pyk.
Have a good one.
No, no to wbiliśmy dzisiaj prawie dwa levele. No dobra, może nie prawie, ale półtora. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hejas!